Hej, z tej strony kyuukei. Witam was w UK. No dobra, nie jesteśmy w UK, ale się rymowało. Witam pozytywnie w QShow i parę spraw. Pierwsza. Nie pytałem, co u was, a odpowiedział. Druga sprawa, byłem na Hugh Laurie. Jezu, jak było bosko. Jak było bosko. Ja cię, no normalnie... Zacznijmy najpierw od tego, co mi się nie podobało. Nie podobała mi się... Kuźwa śmie, paznokciu. Tak, nie podobało mi się paznokieć, ale to teraz. A na koncercie nie podobało, znaczy nie podobało mi się. To jest takie... Delikatnie mnie razi w oczy, ale to jest całkowicie zrozumiałe i pewnie sam bym tak zrobił. A mianowicie chodzi o to, że na każdym koncercie... W sensie nie byłem kurwa na paru koncertach, tylko po prostu na YouTubach czasem sprawdzałem tam jeszcze przed moim koncertem. Na każdym koncercie Hugh mówi mniej więcej to samo. Taki schemat ma, wiecie, jakby scenariusz napisany do takiej po prostu na scenę i większość piosenek przedstawia mniej więcej tak samo. Wita się mniej więcej tak samo i potem ma ten wstęp tak samo. Ewentualnie można go pochwalić za to, że jak ktoś do niego coś krzyknie z widowni po angielsku, żeby <laughs> poszpanować angielskim, to on zajebiście w ułamek sekundy umie wymyślić zajebisty, sytuacyjny żart albo jakąś ripostę, odzywkę, odpowiedź, cokolwiek. Zajebisty człowiek, wyjebany, strasznie kurde radosny. Kurczę, no tak staro wygląda, znaczy, no nie wygląda jakoś mega staro, ale wiecie, jest jakby stary i zajebiście tańczył, <laughs> tak.
I go, I go, I go, I go one day. Giacomo Fina, Fina, day. Giacomo Fina, day. Come on, sing.
W każdym razie dosyć o nim, w tym odcinku będziecie mieć małą relację i to nie z koncertu czy coś, tylko kurwa z dworca, więc powodzenia w dobrej zabawie. Cześć pozytywni. To jest chibi ze mną.
Ała, boli mnie szyja, nie mogę tak.
Musimy dać wyżej kamerę, bo ja mam tutaj podwójną brodę.
Potrójnie.
O, teraz jest, widzisz, już mam zajebistą, bo jest wyżej kamera. Jak daję tak, to mam tak.
Pięknie. I klatę widać.
No zawsze tak widać, taki efekt jest tutaj.
Taki efekt.
No, to jest słodziak, który zawsze przeżywa to samo, co ja w Kiszole.
I patrz, mam włosy. Mam rogi, jestem diabołem.
No, masz włos. Diabełem jest.
<laughs>
Pozytywnie macie tutaj relację śmieszną, tutaj taką sklejoną z dziwnych momentów albo rzeczy. Jak dworzec wygląda, jesteśmy w ogóle, to jest dworzec w Katowicach. Tak, jesteśmy w Katowicach.
Jesteśmy.
No właśnie.
Dojechaliśmy tu dzielnie.
Tak, jesteśmy w Katowicach.
Cześć. To jest Mati.
Cześć.
<laughs> To jest Mati, to jest klata Matiego. Tu są jego seksowne nóżki. I jego buty jak house. I moje trampki z dziurą. I o, jaki mam gruby brzuch tu wystaje. A tak wygląda dworzec w Katowicach. Ma sufit z lampami. Ma o, megafon. Nie, to jest głośnik. Co to jest? Megafon. <laughs> Nieważny głośnik. <laughs> Tam ma rozkład jazdy, schody ma nawet. O, tory, tu popełnimy samobójstwo, jak wrócimy z hausa. Tam są podróżni i pociąg. No, nikt by nie przypuszczał, że na dworcu PKP może być taki pociąg. Tak. Dobra, wracamy do najciekawszego elementu na tym dworcu.
Tam jeszcze rzuć okiem.
To jest Mati.
Rzuć obiektywem tam.
Nie. Rzuciłam w oko Matiego. Się mi rozmazało, ale to nic.
No jak za bardzo zrobisz, to...
Cicho, drugie oko. Tu jest nos i buzia. Cześć, buzio Matiego.
O nie.
Ej, zasłoniłeś mi buzię.
Weź pozdrów pozytywnych.
Pozdrawiam pozytywnych. Mati swój firmowy uśmiech zaraz pośle. A tam są starzy ludzie.
Kolejna rzecz pozytywni. Już jutro... Crazy News. Tak jest, ktoś czekał, czy ktoś nie czekał, zapraszam bardzo. Osobowości będą znowu szaleć, w tym jedna nowiutka, taki mały spoiler, do tego jeszcze jedna niespodzianka, z której będziecie się mogli śmiać ze mnie do woli. I jeszcze jedna ze spraw, około już 2 tygodnie bawimy się z nim w tamto, na jego tamtym i dlatego zapraszam was serdecznie, możecie ten wejść tam. Adres do niego będzie pod filmem, więc zapraszam i powinno być fajnie, pozdrówcie go tam, powiedzcie ciepłe słowa i myślę, że fajne to robi. Także zaczynamy Qshowa. Tyle osób ostatnio oceniło Qshowa. I można powiedzieć, że to jest jakieś 385 tysięcy razy więcej, kurwa, niż osoby, które zadały mi pytanie pod poprzednim Qshowem. Co oznacza, że nie mam za bardzo z czego zrobić odcinka, skoro nie zadajecie pytań. <laughs> Troszkę takie rozczarowujące. Taki lekki zawód mi sprawiliście. Nie wiem. I'm so confused. Nie wiem, co mam czuć. Nie wiem. Zagubiłem się teraz.
Dlatego dzisiejszy odcinek będzie spokojniejszy, bo nie mam za bardzo z czego robić odcinka. <laughs> Chodzi o to, że nie będę na siłę wymyślał odpowiedzi na komentarze. Skoro jest tylko chyba jedno pytanie pod poprzednim Q-showem, więc ło, ogień, pizdu. Ale to w sumie dobrze, bo jestem strasznie wykończony, kurczę, ciągłym montażem, a jak wychodzi ten odcinek długi, to ja naprawdę potem dosłownie pół dnia albo i dłużej montuję ten odcinek, żeby był cud miód dla was, pozytywni, a wy zadajecie mi jedno pytanie. <laughs> Także jak liczycie na coś bardzo śmiesznego, porytego, takiego idiotycznego w tym odcinku, to <laughs> śmiało możecie wyjść, cześć. Ty możesz. O kurwa mać. Także jeśli ktoś oczekuje, że będą super kretyńskie, zajebiste żarty, oczywiście kawy nie liczę, to może stąd wyjść, proszę bardzo. Ty możesz wstać. O, ty. No, wstawaj i idź, wyjdź stąd tam. Wyjdź. Hello? Dobra, wyszedł. Poranne rozciąganie. Ha, dał się nabrać, że nie będzie kretyńskich rzeczy. No a pozytywnie jedziemy poboczny wątek. Komentarz pod filmu Alan Wake 20, boom tralala, psychiatryk oszalał. Hasło to boom tralala, karamba oszalał, masz gust kyuukie. Dzięki wielkie. I w sumie nie doprecyzowałem, pod którym filmikiem macie dać odpowiedź. Odpowiedź miała być pod qshow, ale wybaczam ci, bo wcale nie powiedziałem, że ma być pod qshow. Także od dzisiaj wszystkie wiadomości, odpowiedzi mają być pod qshow. Ale dostajesz 5 punktów za to, że byłeś pierwszy pod tym filmem. <laughs> Wychujałeś system. Okej, koniec pobocznego wątku. Teraz pytanie spod qshow. Zagrasz w Dino Crisis 4, bo słyszałem, że Capcom ma powrócić do tej gry. Dino Crisis 4, czy ja wiem, czy zagram? Szczerze mówiąc, chyba wątpię. Prędzej bym zagrał w pierwszą część, ale jest wiele, wiele gier na PlayStation i na komputer, w które bym wolał o wiele bardziej zagrać niż w Dino Crisisy. Więc jeśli mi się hype nie pojawi na tego typu grę, albo jeśli nie przegram już wszystkich gier, które mnie kręcą, to raczej nie będzie tego na kanale. O ile w ogóle, a jeśli tak, to niezbyt szybko. I to tyle, pozytywni. Koniec pytań w tym odcinku, także bardzo wam dziękuję za pytania i No dobra, trochę jeszcze pobawimy się. Co wy tutaj jeszcze pisaliście pozytywnie? Już sprawdzamy. Nagraj Worms Armageddon albo Worms 4. Worms Armageddon może i bym nagrał z kimś w koopie jakimś takim przesympatycznym. A Worms 4 to jest... One są 3D? Bo nie chce mi się szukać. Jeśli są 3D, to nie będę grał, bo 3D mi się całkowicie nie podobają. A Armageddona sam grałem na playu, więc Armageddon to jest zajebisty. Jeszcze było to takie World Party czy coś takiego, to też było fajne. Chociaż jak dla mnie to się za bardzo nie różniło od Armageddona, no ale wiadomo, inna część coś tam pewnie miała tam, także fanatycy nie zjedzcie mnie. Q, co to za tajemniczy znaczek ci lata na twarzy na początku? To jakaś próba hipnozy? Nie, to nie jest próba hipnozy, to jest po prostu... W sumie to sam nie wiem, co to jest. Nie wiem, skąd mi się to tam ujebało. Lol? Ktoś mi w montażu grzebał? Czekajcie, Asia... U mnie dobrze, dzięki, że się pytasz. Kurwa, pierwsza osoba mi odpowiedziała! I to wtedy, kiedy nie pytałem! I za to Oxide albo Dioxide dostajesz 5 punktów za bycie pierwszą osobą, która mi powiedziała, co u niej słychać. <laughs> Nieładnie tak rankingować widzów. Obronisz pozytywnych, urocze 5 punktów! Bum trala, karamba oszalał. Tak jest, chibi chibi. Dostajesz 5 punktów za to, że byłaś pierwsza. A sekretna liczba jest pod 2,51, prawy dolny róg pod kartonem. Dokładnie, Felixis, dostajesz 5 punktów za to, że złapałaś pierwszy znaczek. I 16,56 też jest na grach. Q, ale numerki odwaliłeś robić 2 razy 6, 9? Nie wiem, czemu końcówkę przeczytałem tonem pytającym, skoro to nie było pytanie, przepraszam. <laughs> Chibi Chibi, kolejne 5 punktów za to, że odgadłaś drugi numerek. <laughs> Jakie cwane, wcale nie powiedziałem wtedy, że jest tylko jeden. Bum, tralala, karamba oszalał. No troszkę spóźnione, ale przykro mi jest nie dawać punktów, więc chyba dam. Więc daję 5 punktów za to, że odpowiedziałeś poprawnie i dodatkowe 5 punktów dla tych, którzy pierwsi odpowiedzieli poprawnie. Czyli w sumie była tylko Chibi i Uczen Play. Szymon, jako jedyny zadałeś chyba jakieś konkretne pytanie pod ostatnim filmem, dlatego też dostajesz plus 5 punktów. A i jeszcze Damis, pamiętasz twój komentarz, jak się tak wysypałeś z propozycjami? Strasznie mi się to podobało, że taki obszerny, dupny komentarz jebłeś, że chciało ci się wypisywać i tak dalej, dlatego też plus 5 punktów. I tak wygląda tabela.
Pozytywni, to by było na tyle. To jest 9. odcinek. 10. odcinek będzie specjalny, jubileuszowy, że 10, okrągła liczba, pierwsza dwucyfrowa. Dlatego będę szykował coś specjalnego dla was, ale żeby to coś specjalnego wypaliło, potrzebuję trochę pytań od was. Więc naprawdę bardzo was proszę, pytajcie o cokolwiek. Nie macie pomysłu, to nie wiem, cokolwiek, cokolwiek, nie wiem, idźcie do mamy i powiedzcie, żeby pytanie wymyśliła. Idźcie do brata, do siostry, do kumpla, do dziewczyny. Podczas seksu zapytajcie, przystopujcie, kochanie, jakie ty masz pytanie? Wszystko, cokolwiek, pytajcie, komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie pozytywni. Widzimy się za tydzień w, mam nadzieję, zajebistym odcinku, który dzięki wam wyjdzie. No i tyle. Trzymajcie się. Ojej, zeszyt z datami mi się zalał. Z Asi i Matiego. Wiecie, pozytywnie, bo ja muszę daty prowadzić. Co jest w jaki dzień, żeby mi się nie porąbało z fabułą, wiecie, bo naprawdę prowadzenie takiej fabuły, kurczę, w Asi i Mati jest ciężkie, tym bardziej, że parę rzeczy od tego zależy, czy dzisiaj jest piątek, czy świątek i tak dalej. Dlatego muszę ładnie sobie prowadzić. Oczywiście teraz w tym sezonie już nie będzie jakieś super ważne, że macie kurwa patrzeć na daty tak jak w poprzednim, bo w poprzednim to było, teraz sam przyznaję, pojebane i wielu ludzi nie czaiło w ogóle, kiedy co jest, bo kurwa nie chciało mi się myśleć w ogóle, więc tak. Dlatego teraz jest o wiele łatwiej i nawet sama Asia chyba przyznała, że niektóre tam tłumaczenia są jak dla debili, więc myślę, że każdy spokojnie powinien skojarzyć, o co chodzi. Dobra, wytarte mniej więcej, teraz będzie mi tu kawą śmierdzić, potem sobie to bardziej umyję, ale czas teraz na kieszoła, bo kamera ma jeszcze tylko 50 godzin nagrywania, więc <clears throat> tak.